To, do czego Was zapraszamy na wstępie, to do obejrzenia pewnej sytuacji, która ma miejsce w organizacji. Wyobraźmy sobie, że to ma miejsce w organizacji, w której umówiono się na to, że będą wprowadzać kulturę feedbacku. Zrobili sobie nawet jakieś warsztaty i szkolenia, nawet jakieś metody wprowadzili jako standard działania w sytuacjach, gdy coś się dzieje nie tak. No, załóżmy, że powstała jakaś metoda FUKO, najczęściej używana, i że w organizacji od jakiegoś czasu mówi się o tym, że ta kultura feedbacku jest istotna i powinniśmy ją wprowadzić. My w tej scenie, którą za chwilę Wam przedstawimy, odegramy pracownika, lidera. Ja się wcielę w rolę lidera, Ty, Maćku, w rolę pracownika i za chwilę przedstawimy Wam sytuację, która może się zdarzyć i ja jako lider uczestniczyłem w spotkaniu, prowadziłem to spotkanie, Maciek był jednym z członków tego spotkania, takich można powiedzieć trochę nieformalnych liderów jakiegoś tematu, który miał tam miejsce. No i coś tam się zdarzyło, coś, co wzburzyło mi krew, dlatego postanowiłem jak najszybciej, czyli następnego dnia, spotkać się z Maćkiem i mu o tym opowiedzieć. No bo mam wrażenie, że to już taka sytuacja nabrzmiała i że to nie pierwszy raz się zdarzyło, więc najwyższy czas zareagować, no a w końcu wprowadzamy kulturę feedbacku. Tak trochę zagaduję, ale mam nadzieję, że już tło całe dla Was jest jasne. Czy Maćku coś chciałbyś dodać jeszcze do tego?
Nie, tylko tyle.
W takim razie rozpoczynamy. Cześć Maćku.
Cześć.
Słuchaj, ja Cię zaprosiłem tak od razu na bieżąco, bo wiesz, no wczorajsze spotkanie bardzo mnie zaniepokoiło. Prawdę mówiąc, mam obawy co do naszego zespołu i martwię się, że jeśli tak będą wyglądały tego typu spotkania, to na pewno nie zbudujemy ani, wiesz, kultury feedbacku, ani zespołowości, współpracy. To są dla mnie bardzo ważne parametry, dlatego postanowiłem, że z Tobą się spotkam, powiem Ci o tym swoim poczuciu, jakie mam po tym spotkaniu. Fakty są takie, że wstałeś, wymachiwałeś rękami, mówiłeś, że ludzie po prostu nie dowożą, że się zachowują w sposób niewłaściwy i nieodpowiedzialny, więc jakby zarzuciłeś ich bardzo taką ostrą oceną. To jest tak z mojej perspektywy to wyglądało, takie ja zaobserwowałem zachowania u ciebie.
Chciałbym, żebyśmy najpierw może porozmawiali, jak ty prowadzisz spotkania i troszkę byśmy też się, bo mam też parę uwag i chciałbym, żebyś ty też się zastanowił.
Nie, Maciek, nie, tak nie będziemy rozmawiać, bo jeśli chcesz się umówić na feedback, to zrób to tak, jak ja zrobiłem, wpisz nam w kalendarz, ja chętnie cię wysłucham, jestem w końcu otwarty na feedbacki w każdą stronę, także jeśli masz taką potrzebę, to bardzo cię proszę. Dzisiaj spotkaliśmy się po to, żeby porozmawiać o tobie, żeby porozmawiać o tobie i twoich zachowaniach, tych zachowaniach, które wzburzyły krew nie tylko moją, ale wzburzyły krew całego zespołu, bo ja już na korytarzu dostałem kilka feedbacków odnośnie ciebie, zatrzymało mnie kilka osób, nie będę imionami mówił kto, ale powiedzieli, że w takiej atmosferze nie da się pracować. I wiesz, Ja rozumiem, że być może za tym stała jakaś dobra intencja z twojej strony, natomiast sposób, w jaki to zrobiłeś, jest taki, że ludzie nie chcą z tobą rozmawiać i współpracować, a bez współpracy w naszym zespole nie dowieziemy wyników. Dlatego ja mam prośbę do ciebie, a właściwie oczekiwanie, że ty się nad tym zastanowisz, że na następnym spotkaniu w przyszłym tygodniu zrobisz coś, na przykład przeprosisz, albo inne słowa, które jakby spowodują, jeśli chcesz dalej pracować w tym zespole, to żebyś sobie zbudował odpowiedni grunt do współpracy. Tego od ciebie oczekuję, Maciek. Nie wiem, czy to usłyszałeś ode mnie w tej chwili, czy zrozumiałeś, czy przyjmujesz.
Zastanowię się.
Czy przyjmujesz ten feedback?
No, muszę, to przyjmuję.
To bardzo ci dziękuję. Pomyśl nad tym i wprowadź coś, co zmieni tę sytuację. Naprawdę to jest bardzo potrzebne, ja ci dobrze życzę, ale tak nie możesz się zachować. Nie możesz, Maciek. Dzięki.
Dzięki.